Przypominamy Państwu wyniki tych spotkań, które już za nami, meczów, jakie rozgrywane były o godzinie dziesiątej dwanaście. Escola Varsovia Warszawa pokonuje Brainen Body Chmielnik trzy jeden. Krzok Galacticos przegrywa z Rakowem dwa do trzech, zaś Śląsk Wrocław sięga po komplet punktów, pokonując Pogoń Grodzisk Mazowiecki trzy do jednego.
Jeden na piłkę, jeden! Dawaj, daj, na pętę, na pętę, na pętę! Odważnie, jeden na jeden. Odważnie chwileczkę, ale okej, decyzja w porządku.
My wracamy już, szanowni Państwo, do rywalizacji w grupie Gold A, w grupie pierwszej. Czwarta seria gier, a więc przedostatnia kolejka w grupie Gold A. Mecze Resovii Rzeszów ze Stalą Rzeszów to boisko numer jeden. Również potyczka z udziałem Ursusa Warszawa i warszawskiej Eskadry, a także czekamy na wynik i rywalizację z udziałem L K S Łódź oraz A P R Poznań.
Brawo. Czaro, Ludwik wyżej, raz to rób przewagę z Gonti.
W grupie Golda będziemy mieć jeszcze jedną kolejkę do rozegrania, kolejkę numer pięć. Seria gier rozpoczynać się będzie o godzinie jedenastej sześć. Zagrają A P R Poznań i Resovia Rzeszów, Eskadra Warszawa oraz L K S Łódź i mecz Stali Rzeszów z Ursusem Warszawa kończyć będzie rywalizację w grupie złotej, w grupie Gold A.
Jest tak jest. Za mało, za mało jest takich działań piłką, które nam dają tą przestrzeń.
Panie i panowie, my zapraszamy również niezwykle gorąco na czwartą serię gier w grupie Gold B. Grupa Gold B i mecze, jakie rozpoczynamy o godzinie dziesiątej czterdzieści osiem. Raków Częstochowa kontra Escola Varsovia Warszawa. Pogoń Grodzisk Mazowiecki, Brainen Body Chmielnik oraz potyczka Śląska Wrocław z Kszo Galacticos to mecze, które przed nami.
Pomysł dobry, pomysł dobry, okej. Ustawiamy, raczej dawaj, dawaj, niżej ustawiamy. Do, do odcięcia tego, obroni. Jeszcze niżej, raczej niżej, niżej, żebyś nie musiał się ścigać potem. I teraz sobie przesuwamy. Czaro, do środka przesuwamy.
Dawaj, twój jest!
Dobrze, teraz odcinamy, odcinaj mocno. Okej, dawaj, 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 dawaj. Bo jest dobrze odcięte. Bliżej. Tak jest, kontakt, kontakt, śmiało, śmiało, śmiało. Brawo, wreszcie dobrze, brawo. Szybciej działamy. A to spokojnie, nie wybicie, a to jest wewnętrznej tej stopy, bez, bez, bez paniki. Tak, mamy trzy na jeden, trzy na jeden, szybciej. Szybciej jest kadra. A Gonti też, zmieniamy, zmieniamy miejsce. Więcej aktywności, aktywniej, Czarek, Gonti.
Antek jest.
Na piłkę, na piłkę.
Dawaj, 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 dawaj.
Dokładnie, dokładnie sobie grajmy.
Brawo!
Brawo. Odwracaj szybciej. Tak jest. Brawo. Szybciej, szybciej.
Dobrze, ale już coś, eskadra, już coraz lepiej, coraz lepiej. Odcinaj, odcinaj, powoli, Czaro, czekaj, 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 Czaro. Dawaj, zaraz, zaraz bierzemy. Gdzie mamy dwa na jeden? Gdzie mamy dwa na jeden? Tu jest, tu jest jeden na trzy. Biegniemy do przodu, Dawid! Raci, reakcja, Raci, reakcja. Czaro.
Środek. Brawo.
Utrzymaj, spróbuj utrzymać. Okej, okej, na piłkę, cały czas na piłkę. Raci, nie tam, gdzie jest jeden na trzy, tylko tutaj, gdzie mamy dwa na jeden. Zobacz, tu jest z przodu zawodnik, zawodnicy, a on jest z tyłu. On powinien całe, całe boisko przed tego. Dawaj, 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 otwieraj. Podanie, podanie. Zobacz, zobacz, to samo co ten. Zobacz, o całe boisko zaobserwuj.
Panie i panowie, o godzinie dziesiątej czterdzieści osiem startujemy z następnymi meczami w ramach czwartej kolejki grupy złotej. Grupa Gold B. O godzinie dziesiątej czterdzieści osiem zapraszamy serdecznie na murawę Raków Częstochowa i Stolę Varsovię Warszawa.
Do przodu, Adaś. Leć, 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 leć.
Również wystartujemy z meczem z udziałem Pogoni Grodzisk Mazowiecki i Brianem Body Chmielnik. O dziesiątej czterdzieści osiem czeka nas także początek potyczki Śląska Wrocław i K S O Galacticos.
Wyżej, Jacek, całą drużyną, odchodź. Wojtuś, odskocz do gry! Szybciej! Dawaj, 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 napędzaj, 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 jedź, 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 jedź! Odpal,
Dobrze, Czaro, nic się nie stało.
Cezary, jeszcze, jeszcze więcej dokładności do prowadzenia. Dawaj, dawaj, zdecydowanie nasza, brawo. Tempo Kapulki, tempo Kapulki.
dziesiąta czterdzieści osiem Z następującymi spotkaniami: Raków Częstochowa versus Eskadra Varsovia Warszawa. Przed nami również mecz między Pogonią Grodzisk Mazowiecki i Bronią Dębik Mielnik, a także rywalizacja Śląska Wrocław z K S O Galacticos. Będzie to, drodzy Państwo, przedostatnia, a zatem czwarta kolejka w grupie złotej.
Znowu przyjęcie w miejscu. Przyjęcie w miejscu. Racji.
Gramy, gramy chłopaki dalej. Jest dużo czasu.
Dawaj, dawaj, Czaro, tutaj do mnie.
Brawo. Uderz, Alan.
Dawaj, graj, graj, piłką, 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 piłką. Piłką.
Ale gramy, gramy.
Mało przestrzeni, tu jest mało przestrzeni.
Pressing. Brawo, Alan.
Dobra reakcja, dobra reakcja.
Dobra, i gramy. Dobra, gramy chłopaki, teraz piła. Szybko, masz piątki.
Dobra, Ludwik, Raci, Wojtek, Wojtek.
Gramy teraz. Do przodu, do przodu. Brawo.
Aktywnie, aktywnie, aktywnie.
Teraz. Mocniej tą piłą.
Panie i panowie, czwarta seria gier, jeśli chodzi o rywalizację w grupie złotej A, a więc pojedynki z udziałem Resovii Rzeszów i Rzeszowskiej Stali. Derby stolicy województwa podkarpackiego. Również obserwujemy derby Warszawy. K S Ursus versus Warszawska Eskadra. I na boisku z numerem trzecim toczy się jeszcze jedno spotkanie. L K S Łódź kontra A P R Poznań. L K S Łódź kontra A P R Poznań.
Brawo. Jest! Brawo, o to chodzi, Marcel.
Spotkanie rozgrywane w ramach grupy złotej.
Marcel, o to chodzi. Dalej, gramy, gramy, super. Ciśniemy.
Dalej, ciśniemy.
Natomiast po godzinie jedenastej zapraszamy serdecznie na ostatnią, piątą kolejkę w grupie Złotej A. A P R Poznań kontra Resovia Rzeszów. Grają Raków Częstochowa, Śląsk Wrocław.
Brawo, Iwo, super.
Mierzyć się będzie z K S O Galacticos. To jest boisko oznaczone numerem pierwszym.
Pilnuj środek, środek.
Przypominamy, przed nami mecze o godzinie dziesiątej czterdzieści osiem. Raków Częstochowa versus Escola Varsovia Warszawa. Pogoń Grodzisk kontra Kleinen Body Chmielnik i mecz Śląska Wrocław z K S O Galacticos.
Jest!
Mamy środku i robi przewagę.
Do już tej ścisłej fazy finałowej awansują po dwie drużyny, dwie najlepsze ekipy z grupy A i z grupy B, które mierzyć się będą w pojedynkach półfinałowych.
Nie za głęboko.
Zwycięzcy tych meczów zagrają oczywiście w wielkim finale, natomiast ekipy, które przegrają swoje pojedynki, zmierzą się w meczu o miejsce trzecie.
Brawo, brawo, Kuba, brawo.
Również będziemy świadkami, drodzy Państwo, spotkania o piątą lokatę, na które także zapraszamy wszystkich kibiców.
Brawo, Teo.
Fazę finałową rozpoczynamy już około godziny jedenastej pięćdziesiąt. Warto pozostać z nami i warto oczywiście dopingować tym drużynom, które będą walczyć o jak najwyższe miejsce.
Dawaj, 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 brawo, Teo, brawo, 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 jeszcze, jeszcze. Dobra walka, dobra walka, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Brawo, brawo. Bronimy, bronimy, bronimy.
Dobra, poczekajcie, chodź, yy, czekaj. Antek, Gąbki, Czarek. Czaro. Daj, daj, jeszcze mamy tu dużo czasu, dawaj.
Ogień!
Tutaj gęsto, chłopcze, tu jest gęsto.
Dobrze.
Dlaczego my gramy teraz po plecach?
Brawo, Marcin.
Super,
Spokojnie, spokojnie.
a my gramy dalej w ten sposób.
Pilnujemy wyniku, chłopaki. Teraz. Piotruś. Brawo, brawo.
Dobrze, Max, dobrze, Max.
Presujemy.
Taka piłka zaskoczyła.
Cofamy, cofamy.
Teo niżej, Teo niżej. Teo! Brawo za reakcję, super reakcja, wreszcie. Wyprzedzenie. Nowa jeszcze dalej nie wylądujemy na boisku.
Adaś w bramę!
Jeden punkt z Karolinem, nie wiem. Rozmawiamy o tym na każdym turnieju, no to się nie odbywa.
Brawo, brawo, brawo. Brawo, Iwo, brawo.
I ja nie wiem, jak u was to przełamać.
Dawaj, chłopcio!
Nie wiem, jak u was to przełamać, no to nie gadać.
Szanujemy piłę. Graj, graj.
Adaś, grasz na środku.
Dawaj, dawaj, końcówkę. Raczej, dawaj, raczej trzydzieści sekund.
Dobra, cofamy, cofamy. Cofamy.
Dawaj, daj, do gry, do gry, do gry, do gry! Raczej niżej. Dawaj, dawaj, dawaj.
Raczej do gry.
Wracamy do przodu. Szybciej.
Panie i panowie, za chwilę poznamy końcowe rozstrzygnięcie i rezultat meczu z udziałem dwóch zespołów z Rzeszowa, Resovia kontra Stal.
Dobrze, Teo, dobrze, no nie można odmówić próby, brawo. Niżej, niżej, przygotowanie na dłuższą piłkę. Chłopcy, przygotowanie.
Resovia kontra Stal to było spotkanie, które toczyło się na boisku oznaczonym numerem pierwszym, na boisku z numerem drugim K S Ursus Warszawa i Eskadra Warszawa.
Teo, wracaj się szybciej, zobacz, oni grają.
Trwa jeszcze jedno spotkanie L K S Łódź oraz ekipa z Poznania. Tak więc, szanowni państwo, Stal Rzeszów pokonuje ostatecznie Resovię, zwyciężając w tym meczu jeden do zera.
Daj, chłopcio, wrzucaj, się wrzucaj. No, ostatnia piłka.
Gratulujemy zwycięskiej ekipie, a my trzymamy kciuki także za postawę rzeszowskiej Resovii.
Chłopcy, ale przygotowani tam w polu karnym.
Drużyną, drużynę z Rzeszowa będziemy mieli okazję obserwować, szanowni państwo, jeszcze w jednym meczu grupy Gold A. Resovia Rzeszów w meczu rozpoczynającym się o godzinie jedenastej sześć powalczy o wygraną z A P R Poznań.
Daj, daj, panowie, zdecydowanie ostatnia akcja.
Na koszulkę! Panie sędzio, to za koszulkę było pociągnięcie.